Witam, witam, tu Pelikan na kolejnym odcinku. Tym razem tajemniczy worek. Jest to worek, który otrzymałem podczas targu staroci od, od Gałgana, od widza Gałgana. Pozdrawiam Cię, Gałgan. I w tym woreczku są stare, stare kapselki. Zaraz Wam pokażę. No, na pewno tych kapsli, które tu są, nie mam, nie posiadam w mojej kolekcji. Także zasilą mój klaser. No i co? No nie ma co, nie chcę Was trzymać też, też w niepewności. Albo tak zrobimy, wysypiemy tutaj zawartość. Woreczek taki stary. I co my tu mamy? Dwa kapselki tyskie, nie mam takich. Dwa jednakowe. Tak, to może odwrócimy. O. Mamy dwa kapselki, stare kapsle z żywca. No też takich nie mam. Dwa jednakowe. Dwa kapselki Pepsi. Ten tu jeszcze z takim tutaj nadrukowaną datą ważności, czy produkcji. Kiedyś tak się robiło. I białe. I dwa kapselki Pepsi srebrne. Dwa identyczne. Także tak tutaj eleganckie kapselki Gałgan przesłał. Pomyślał nad tym, żebym miał coś oczywiście na wymianę. Tak więc wielkie, wielkie dzięki dla Gałgana. Zapraszam też wszystkich na, na kanał do, do Gałgana. E, link do kanału będzie tutaj podlinkowany pod, pod, pod filmikiem. No i co? No ja sobie oczywiście te dwa kapselki, czyli żywiec i tyskie, to sobie te lepsze sobie zostawię. Reszta kapsli sobie schowam. Te będą na wymianę. Te pewno dojdzie kiedyś do, do tego, że jeszcze otworzę kolejny klaser z kapslami po, po napojach. No bo jak wiecie, ja na razie się skupiam na zbieraniu właśnie takich kapsli y, polskich z piwa. No i tak, generalnie bardzo mnie to cieszy, że moja kolekcja się rozrośnie o kolejne dwa takie kapselki, których nie ma, stare kapselki. E, a sobie sobie oczywiście zostawię te lepsze. O. Także te dwa, dwa kapselki wpadają oczywiście do mojego klasera. Tyskie. A tu nawet jest miejsce, to tutaj sobie włożymy ten z tyskiego. Super, super. Coraz mniej miejsca. I tego żywca dołożymy do tych kapselków z żywca. Tutaj tą stronę też będę musiał chyba rozbudować.
Także zbieranie kapsli wciąga, bardzo wciąga, każdy jest inny. I tak się prezentuje moja kolekcja. Nie ma tego dużo, ale mnie to bardzo cieszy. Jeszcze raz wielkie podziękowania dla, dla Gałgana, który przesłał mi te kapselki. Te kapselki idą sobie tutaj w mój depozyt, schowam sobie je i kiedyś przyjdzie na nie czas. Także jeszcze raz wielkie dzięki dla Gałgana. Podlinkuję Wam też link do kanału, do kanału od Gałgana. Gałgan też zbiera kapselki. Bardzo ciekawe filmy są na kanale u Gałgana. No i, no i nic. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do łapkowania i widzimy się w kolejnych odcinkach.